Siemanko. Słuchajcie, dwa takie fanty, którymi muszę się pochwalić. Co prawda nie znalezione przeze mnie. Pochodzą z wymian. Takie fajne oznaczenie zarany. I taka maciupieńka wpineczka. Podziękowanie za pracę. Pozdrawiam Marcina oraz Piotra i zapraszam na filmik.
Siemaneczko, kolejny wypadzik. Dzisiaj Iwan solo. No i jest pierwszy sygnał dosłownie. Kurczę, nie wziąłem szczoteczki. Nie chce mi się wracać do auta, ale jest cały hak. Mój pierwszy cały hak mundurowy. Przypuszczam, że pruski. Bo cóż by innego. Także delikatnie go przetrę. I zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. Jest delikatnie przetarłem chusteczką. Ale już widzę, że jest dara. Rysnęła szpadlem. O, wymoczę go w domu, ale no taki fancik na dzień dobry. No dzisiaj ogólnie nastawiłem się na pola. Ech, to znaczy na pola, na lasy, bo pola zmarznięte. Ale jest tu poletko, także zobaczymy, jeżeli nic więcej nie będzie w lasku. Jest tu jakiś młodnik jeszcze, także jest gdzie chodzić. Dobra, lecę dalej. O, jestem w młodniczku. Fajna gleba, niezmarznięta. Kilka sygnałów po drodze śmieciowych. No i słuchajcie, wyskakuje cała klapeczka od fajki. No niestety nie jest zdobiona, ale calutka, fajna, kompletna. O, no, pięknie. No widać, że już ktoś tutaj na pewno. No tutaj jest zdobiona troszeczkę. Są ślady, także przeczuwam, że już ktoś tutaj w tym lasku sobie spacerował, ale tak jak mówiłem, nie mam miejsc nieprzechodzonych, także lecę dalej. O, sporo śmieci muszę przyznać. Ale wyskoczył jakiś tam pieniądz jakiś czas temu. Nie nagrałem, bo nic specjalnego. Strasznie wytarta. Ale widzę tu jakiś monogram. Przypuszczam, że to inicjały Fryderyka. No spróbuję jeszcze ją w domu domyć. No i słuchajcie, głęboki dołek między korzeniami.
I zobaczcie, coś jest dosyć sporego. Oby tylko nie P R L. Oj, słuchajcie. Jest coś pięknego. Chyba medal. <laughs> Ale fancior. Już mówię, chyba chyba pojadę gdzie indziej, bo widzę dołek przy dołku. Jest medal. Fejzerek chyba jakiś. Delikatnie go przetrę chusteczką i zaraz zobaczymy, ale piękny, piękny fancik. O, delikatnie przetarłem chusteczką. Ale z tyłu niestety troszeczkę ta patyna schodziła. Co to jest, nie wiem. Na spodzie widać Berlin. Domyjemy w domu. No ale mimo to fajny fancior. Mimo stanu cieszy oko. No i fajnie, lecę dalej. No ciekawe, słuchajcie, kolejny dołek. No i zobaczcie, co mamy. No nie chcę ostrości złapać. Ale jest kolejny hak. No, tym razem Wehrmacht chyba. No. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. O. No ciekawa miejscówka. Fajny las. <clears throat> Ale jest jeden minus. Niedaleko biegnie linia wysokiego napięcia. No i muszę trzymać dystans, bo Eurotek mi się zbudza, ale jestem zadowolony. Kolejny hak. I również kompletny. Dobra, lecę dalej. Wpadło kilka monet w międzyczasie. I specjalnego, ale pokażę. pięć groszy. Zajechane z P R L u. To już widzieliście. Nawet ładny fening. Prusaczek. Jeden Adolfik. Coś takiego. Coś od czegoś. Również jakaś blaszka.
No i kolejny moniak. Jeszcze ciepły. pięćdziesiąt feningów. Fajny, mocny sygnał. Myślałem, że coś lepszego będzie. No nic, lecę dalej. Kolejny dołeczek. No i jest guzior półkowy z szósteczką. Szóstką albo dziewiątką. No, fajnie, ciekawie. Nie przedłużam. Ucho jest, także elegancko. Lecę dalej. Kończymy na dziś. Jestem przy aucie. Telefon mi padł. Podłączyłem sobie pod powerbank, ale bo ja muszę nagrać, bo śmieszna historia. Zobaczcie, taka psia blaszka. Ale śmieszna historia, bo wczoraj jeszcze rozmawiałem, dosłownie wczoraj, z kolegą z grupy, który zbiera fanty swojego powiatu, swojej okolicy. No i wysłałem mu zdjęcie, czy nie chce przyjąć do swojej kolekcji takiej znajdki. Odpisał mi, że już posiada jedną. No ale fajnie, mówi, że będzie miał dwie. A dzisiaj takie zdziwko i wpadła kolejna. Także zobaczcie. Akurat mam przy sobie, mówię, podjadę, podrzucę. Fajnie. Dobra, kończę. Najwyżej dodam jakiś materiał z kolejnego wypadu. Pozdrawiam, hej. Siemanko, witam. Kolejny wypadzik, gdzieś z Piotrem jesteśmy obok tego młodnika, gdzie ostatnio śmigałem. Piotrka nie widać, gdzieś tam na horyzoncie, w tamtym rejonie. A ja po takim poletku, cieplutko dzisiaj wiosennie. Jak się wsłuchacie, to może usłyszycie śpiewy ptaszków. A mi wskoczył pierwszy, jakiś tam konkretniejszy fant. Część jakiegoś fajnego zdobienia. Coś takiego. Piotrek, z tego co wiem, to raczej yy, nic na razie ciekawego nie trafił. Jakaś tam złotóweczka z P R L. Chociaż nie jestem pewien, bo już chodzimy z pół godziny. A jesteśmy trochę daleko od siebie, także musiałbym się przejść, spytać. Może coś ciekawego mu wpadło. Ja na razie zaczynam od takiego fanta. No nic, fajne pole piaskowe. Myślałem, że dzisiaj będzie błoto, bo jeszcze wczoraj było... Ee, wczoraj był atak zimy, sporo śniegu na polu. No ale zdążyło ładnie stopnieć. No i ziemia nawet nie jest jakaś błotnista, fajnie się tu chodzi. Dobra, nie przedłużam, lecę dalej.
Szybkie podsumowanko dzisiejszego słabego dnia.
Fanty Piotra. Masz jakąś boratynkę. Jedną.
Nie, nie zobaczysz.
No widzę właśnie. Ale jest fan dnia. Jest złotóweczka. Kolejna R jeden, tym <laughs> razem złotówka P R L pięćdziesiąty siódmy. Także jakiś tam fan dnia jest. dwadzieścia groszy. czterdziesty dziewiąty. Zdezelowana klamra. O, pół żołnierzyka. A u mnie to jeszcze gorsza bieda. No, jedyny ciekawy fant. Ale lecę jeszcze na godzinkę do lasu, może coś padnie. Pozdrawiam.